Babciu? Czy babcia mnie słyszy?
Kto tam?
To ja, twój ukochany wnuczek.
Piotruś?
Tak, Piotruś. Stęskniłem się.
No wejdź.
No, dawnośmy się nie widzieli. Stęskniłem się za babcią.
Zrobię herbatki. Ile słodzisz?
3. Dobrze babcia wygląda. Nowa fryzura?
<laughs> Ale z ciebie czaruś.
<laughs> Nie, no naprawdę, jak trzydziestka.
No dobrze, mów. Czemu zdecydowałeś się odwiedzić babcię?
Strasznie mi głupio. Ale oblałem rok na studiach. Muszę płacić, potrzebuję pieniędzy.
Ile?
10 tysięcy kosztuje rok na studiach.
O Boże, tak dużo?
Mhm. Mhm.
A rodzice?
Nie, ja nie mogę prosić rodziców. Myślałem, że babcia mi pożyczy.
Ja?
Mhm.
Nie mogę od tak dać ci tych pieniędzy. No, co by powiedzieli na to twoi rodzice?
Nie, ale babciu.
Nie, nie, nie. Młodzi teraz tylko pieniędzy i pieniędzy i pieniędzy chcą. Tak, no, tak za nic, za darmo, no.
Babciu.
No, mogę ci dać więcej. Na święta i na urodziny.
Nie. Nie, babciu, to jest bardzo ważne. Potrzebuję pieniędzy teraz. Co ja zrobię, jak wylecę ze studiów? Wie babcia, jak teraz ważna edukacja jest, no. Bardzo babcię proszę.
Nie, nie, nie mogę, no nie proś mnie.
Błagam babcię.
Ale powiedziałam, że nie i koniec, no.
Myślałem, że babcia mnie kocha.
Ale Piotruś, no Piotruś, czekaj, czekaj.
Zawiodłem się.
No nie gniewaj się na mnie. No, nie bądź na mnie zły. Dam ci ten pierścionek.
Ale posprzątasz mi trochę.
<laughs> Z babci to agentka jest. A ile on jest warty? Nie, nie, ja bym babci posprzątał za darmo, tylko wie babcia, no.
Trzeba wypastować podłogę.
Wypastować podłogę.
No, dobrze, dobrze, mocniej, mocniej, wnusiu, tak. Tak, dobrze, dobrze. Ale super, ale błysk. <laughs>
Okej, babcia, to dawaj ten pierścionek i idę zapłacić.
Chcesz mnie zostawić? Z takimi brudnymi oknami? I wiesz, ja teraz bardzo mało wychodzę z domu. Właściwie to oglądam świat tylko przez te okna. No i co, mam patrzeć przez takie brudne?
Muszę już iść.
Ale chwilkę ci to zajmie, a ja będę mogła ze spokojnym sercem oddać ci dowód miłości twojego dziadka.
Dobrze, dobrze, ale umyję i idę.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Tylko myślałam, że sama go sprzedam. To nic. Najwyżej zostanę bez grosza. Kochany jesteś, wnusiu. Dziękuję.
Dobrze, dobrze.
Tylko pamiętaj, dokładnie umyj z obu stron.
Skończyłem!
O! O!
Oj,
O, kurwa, moja ręka! O!
złamana?
Nie, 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 jest sprawna, tylko odbita.
Dzwonię na pogotowie.
A, nie, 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 nie.
No,
Babciu, proszę, tylko daj mi ten pierścionek i ja już sobie idę, bo dłużej tu nie wysiedzę.
słuchaj, zrobię ci herbatę.
Nie, proszę cię, nie, wszystko jest w porządku, ja sobie poradzę.
Ale Piotrusiu, zadzwonię do rodziców.
Nie, nie, nie. Proszę cię, daj mi pierścionek i ja już sobie idę, okej?
No to dobrze, dobrze, to ja ci zdejmę fartuszek.
O, dziękuję.
O, teraz ten pierścionek, a dziadek mówi, że jest bardzo cenny, wiesz, z białego złota.
Tak, dziadek. Tak, dziadek. Z białego złota.
No to idź, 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 zapłać, zapłać za tą naukę.
Dziękuję.
Dziękuję ci bardzo, jesteś taki kochany wnuczek.
Tak, babcia jest też kochana, najkochańsza, najlepsza na świecie.
Taki kochany mój wnusiu, pa, pa.